W 1979 roku w Tokio 5-letnia Mayumi Sato zaginęła w centrum handlowym. Jej matka twierdziła, że przez następne tygodnie widziała córkę w lustrach, najpierw w domu, potem w innych miejscach. Dziewczynka wyglądała tak samo, ale jej oczy były całkowicie czarne. Ostatni raz widziano odbicie Mayumi w lustrze szpitalnym, gdzie jej matka trafiła po załamaniu nerwowym. Mayumi nigdy nie została odnaleziona. Lekarze mówili o żałobie, o umyśle, który nie może pogodzić się ze stratą. Ale czy żałoba potrafi stworzyć odbicie, które porusza się niezależnie od tej, która patrzy? Mayumi pozostaje w lustrach Tokio. Wieczna pięciolatka, która nigdy nie dorośnie. To nie koniec. Kolejne mroczne historie czekają. Kliknij subskrybuj.